Siema, z tej strony Ptachu i to w kolejnym odcinku na tym kanale. No i generalnie będzie to już kolejny odcinek z miejscówek, a w sumie będzie to już trzeci pod rząd odcinek, w którym pokazuję wam jeden z najlepszych miejscówek do latania na arenach oraz turniejach i obiecuję wam, że to jest już ostatni taki z rzędu odcinek, potem już one się będą pojawiały, ale już nie tak często, ale jednak teraz chciałem zrobić ich kilka tak z rzędu właśnie, żebyście mieli duży wybór, gdzie latać w nowym sezonie, no bo jak wiecie, mapa jest zupełnie nowa i chciałem po prostu, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie odpowiedniego. Mam nadzieję, że ta lokacja wam się też podoba, będzie ona taka bardziej defensywna, ale będzie można też z niej bardzo łatwo dojechać oponentów. A zobaczycie zaraz dlaczego. No nie będę wam tutaj spoilerować. Miłego oglądania. Dobra, więc generalnie lecimy sobie w to właśnie tutaj miejsce na mapce, o tutaj. Najlepiej na daszek tego budynku, który zaznaczyłem. O, w ogóle śmiesznie, zaznaczam na mapie. Patrzę też, że tam się zaznaczyła już ta piwnica, którą zaraz wam pokażę, bo prawdopodobnie nie wiecie, że to tutaj jest. Chyba że wiecie, ja nie wiedziałem na przykład, że to jest, dopiero to mi kolega polecił. No i zaraz wam pokażę, co tutaj jest takiego fajnego. Skrzynka na górze się respi pod tym sufitem, ale nie tym razem, znaczy pod tym dachem. Tutaj się też broń respi w tym miejscu. Tutaj jest akurat pompa, więc git. Tutaj jest bunkier, co nie? Więc to jest ta piwnica, tylko musimy jeszcze zbić bota, żeby tam móc wejść. Chyba że gracie z kolegą, to wtedy wiecie. Wtedy wchodzicie od razu praktycznie. Czekajcie, gdzie jest ten bot? Tutaj jest. Dobra, mamy jednego bota. Ciup. Wchodzimy sobie do środka. Ciup. Dobra. O kurde, bo ona jest turbo dobra, wiecie? To jest mój problem. Ten bot jest turbo dobry. Tego nie widzicie, ale ja to wiem, że jest turbo dobry, już kilka razy mnie mocno obił. Nie zabił mnie jeszcze ani razu na szczęście, ale kilka, kilka razy mnie mocno obił. I pierwszy raz mi się zdarzyło tutaj, jak lecę już tam tutaj kilka razy, że nie mam full kewa, za to mam 3 staki małych kewów. Ale fajnie, 3 staki małych kewów, kochani. No więc widzicie, że tych kewów jest tutaj dużo po prostu. Niestety <laughs> żaden duży mi się nie wydropił. No cóż, czasem tak bywa, co nie? To jest zwykły unlock. Ale to jest pierwszy raz, naprawdę jest mała szansa na to, że tak wam się zdarzy jak mi. Teraz zbieramy z te macy. Liczę, że Big Kev w nim będzie. Oczywiście nie tym razem. Tu kamienia i drewna zbiera się na spokojnie. Metalu niestety maksymalnie chyba z 200 możecie uzbierać jeszcze jak zniszczycie sobie te meble przed tym bunkrem, to wtedy trochę tam też dozbieracie. Ale metalu tutaj niestety muszę wam powiedzieć nie ma zbyt wiele. To jest tutaj materiał, którego nam będzie brakować po tej lokacji, ale myślę, że dla kewa w ciągu 2 minut jest warto. Bo ja tu jestem chyba ile 2,5 minuty, a mam już co nie spoko lucik, mam macy, więc myślę, że jest git. Jeszcze bym sobie może popatrzył, czy nie ma Big Kewa, bo jeszcze jest takie jedno miejsce. Tu jest jedno, tu się respi skrzynka w tym miejscu, tu jest drugie miejsce i tam się respią dwa przedmioty, co nie, ale niestety Big Kewa tam nie ma, więc po prostu idę do riftów i nie wiem, może kogoś dojadę, coś w tym stylu, co nie, powinno być git. Nie wiem, czy to jeszcze, czy wjechać do strefy. Nie mam trochę pojęcia. Tam jakieś chłopaki się biją. Może im sobie pomogę.
Czemu nie? No smutno by im było, jakby tacy sami się tam bili. Widzę, że tam pan kolega zabił drugiego pana kolegę. Kurde, widzę, że pan kolega niestety ogarnia gierkę dosyć bardzo. O, dostał całe 26, ja dostałem stówę. Pogczamp, co nie? Niestety on ma 0 pingu też. Więc chyba tylko fartem mogę tutaj wygrać. <laughs> Fartem to wygrałem, moi drodzy. Jeżeli ten odcinek Ci się podoba, no to oczywiście miło mi będzie zostawić łapkę w górę. Zachęcam Cię też do zasubskrybowania mojego kanału z dzwoneczkiem, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach, takich jak na przykład właśnie ten z lokacji. Będę jeszcze pokazywał rozwiązanie na pewno kilka bardzo fajnych lokacji do latania na arenach oraz turniejach, ale są też różne inne filmy na kanale, więc miło naprawdę będzie mi, jak zostawisz tego suba. I zapraszam Cię też na mojego Discorda, do którego linka masz w opisie. Już nie przedłużam, miłego oglądania. O, dobra, to sobie kupię. Zawsze to coś, co nie? Jedna jakoś wie, że jest spoko. W ogóle to jest właśnie ciekawe, że kupujesz sobie pompę zieloną za 25 golda, co nie? A żeby ulepszyć czarną na zieloną, chyba potrzebujesz 200 albo 100 tego golda. Gdzie tu jest logika w ogóle? 122. Crack shield jest lol, ale jestem potężny. Dobra, dojadę go, żeby mu nie było smutno. Naprawdę, czy jesteś takim cringe'em, żeby uciekać przede mną? Ja pierniczę typie. Cringe'u ty. Ja już tyle masy na ciebie wyłożyłem. No zainwestowałem w ciebie macy. A ty mi bezczelnie uciekasz. Czy ci nie jest wstyd? Głupcze. Czy ci nie jest głupcze wstyd? Zainwestowałem w ciebie 100 maców ponad. Jesteś troszeczkę nad głową. No tak bywa. Tutaj boksy w ogóle ludzie stawiają. Ja też sobie boksa postawię. Jak wszyscy, to wszyscy. Bez wyjątków. No i strefki nie mam. Ja team Spider-Man, żeby teraz wygrać. Jednak Spider-Man jest OP rzeczą do lotowania. O, to jest coś, co mi się podoba. Ten pan Launchpad. Poproszę.
Jedny mordo. Nie, 20 AP ci zostało. Jak to? Nawzajem się zabiliśmy, czy co? Co jest grane? Nie wiem. Zabiłem chłopa, mnie zabił on, czy strefa? Ktoś mi powie? Nie wiem, dobra. W każdym razie mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak się podobał, to pamiętajcie o sobie łapce w górę. Trzymajcie się. No i cześć.